Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj przyjechałem tutaj w sprawie y, motocykla C F Moto osiemset M T X. Jest to maszyna, która coraz bardziej śmiało konkuruje z uznanymi markami w klasie Adventure. Pod maską, a raczej pod bakiem znajdziemy dobrze znaną jednostkę K T M, czyli dwucylindrowy rzędowy silnik o pojemności prawie osiemset centymetrów sześciennych, generujący około dziewięćdziesięciu pięciu koni mechanicznych. No dobra, to by było na tyle, jeżeli chodzi o, o ten motocykl, który nas interesuje. Praktycznie interesują nas trzy motocykle. Natomiast ja tutaj zobaczyłem jeszcze dużo, dużo więcej fajnych modeli. Dlatego pozwoliłem sobie nakręcić troszeczkę tutaj materiału, trochę wideo, tak żeby Wam pokazać. A jest tego, jest tego, jest tego dużo. I na końcu jeszcze przeskoczymy, pojedziemy, bo samochody jeszcze muszę zobaczyć, ale nie wiem, czy wrzucę to w tym filmie. Także chodźcie ze mną, pooglądajcie te, te motory. Ja co nieco Wam jeszcze chyba tutaj opowiem o nich.
你是你骑还是你骑？你也吹风啊？那你是跟原厂开？
啊，那你就直接上周星呗。你们现在有练车场地吗？
A tu mamy, zobaczcie, ale to jest kolekcja. Kolekcja tutaj właściciela, także o tym nie rozmawiamy. Przejdziemy, słuchajcie, na y, modele. Tu są następne. C F Moto, wy powinniście to, ci co znają, to znają. Tu mamy Peugeota, słuchajcie, jest też Peugeot. I jest również, zobaczcie, jaki rodzynek, Lambretta. Piękna Lambretta, naprawdę piękna. Mamy do niej kluczyk. Niech się pokaże. Good morning. Proszę bardzo. Super. pięć, siedemnaście kilom-, szesnaście kilometrów ma przejechane. A teraz przejdziemy jeszcze na tak zwane modele, starsze modele. I tutaj pewnie fachowcy zobaczą, będą wiedzieli, o co chodzi. To jest chiński model. To też jest chiński model, ale tu nam się zaraz K T M-y zaczną. Proszę bardzo. To są starsze modele. One są do wzięcia. Do zabrania. One są do zabrania. Te modele są do zabrania. Proszę bardzo. No i tutaj oczywiście ikona piękna. No dobrze. Pokażę Wam jeszcze, pokażę Wam jeszcze dodatkowe rzeczy, które mają, ale one są nie na sprzedaż. To są pojazdy zgromadzone tutaj przez szefa, przez właściciela, który jest fanatykiem. Także pooglądajcie.
我实在有点看不出来了。
Staram się prowadzić kamerę w miarę ok. Zobaczcie, jakie zgromadził tutaj zabytki fantastyczne. Nawet ma motolotnie, słuchajcie. Nie, to to jest do sprzedania. Ten też, zobaczcie, nawet ma motolotnie. No i tutaj przechodzimy na piękne okazy. Honda.
Niestety nie chcę sprzedać tego. Na razie. Ale jak to mówią, zobaczymy, pogadamy, może coś wygadamy. B M W. No i teraz przechodzę do motoru, który mi się kojarzy z kim? No, kojarzy mi się ze Schwarzeneggerem. Ale to piękne jest. Śliczne. Piękny Harley Davidson. Śliczne. Naprawdę piękne. No dobrze. To by było chyba na tyle z dzisiejszego dnia. Nie wiem, czy tu jeszcze widzieliście takie śmieszne pojazdy. Zobaczcie. Okej. No to myślę, że byłaby tu niezła gratka dla wielbicieli motorów. Tam jeszcze biały jakiś kosz widzę, spięty. Pięknie. No dobrze. Słuchajcie, ja idę, bo muszę załatwić sprawy dla klienta, ale przynajmniej wam pokazałem co nieco, bo, bo naprawdę, naprawdę było warto tutaj wpaść. Naprawdę było warto. Tam chyba Vespa jest. Nie. Tak, Vespa. Piękne. Lubię ludzi z pasją. Ciekawe, jakby mu tak podesłał motorynkę. Kupił motorynkę i przesłał mu motorynkę. Czy by się ucieszył? Pewnie by się ucieszył. No dobra. Powinienem tu zrobić, kurczę, kamerą trzysta sześćdziesiąt stopni. Dobrze, ja idę załatwiać sprawę, bo tu mamy klienta na, na parę modeli. Także do zobaczenia. A tutaj słuchajcie, boss ma jeszcze, zobaczcie jakie samochody. Jeden, drugi. Tam ma kempingowy. Super. Tu coś jeszcze ma, jakąś przyczepę. Patrzcie, patrzcie. Patrzcie, ile on tu sprzętu ma.
咋了？
No po prostu niesamowity jest.
那你 来呗，这么远，
Tu ma do przewozu przyczepek, motorów. Super, super, super.
小梯子要是这么稳，你要去哪去吗？
No, będziemy działać z bossem. Nie ma go dzisiaj, przyjedzie. Jesteśmy umówieni na spotkanie.
那你来呗，你结果还还行吧？
Ha!
A tu mamy Geely. Wszystko na Afrykę idzie.
Very cheap. But the quality is very good. You can open. You can open. Yes.
Tak, kochani.
Very
Takimi samochodami teraz będą jeździć, jeżdżą w Afryce. Żeby nie było niejasności. Kurde, wszystko mięciutkie, góra mięciutka, wszystko miękkie, kurde. Ech. Niesamowite. Okej, nice, thank you, xie. I to jest kon-, koncert Geely. Zapamiętajcie. O, wasze M G, nie M G. A to jest ten Smart B I D. <laughs>
smart B Y D.
Smart, smart. <laughs>
Very good.
Very good. Okay.
That's the price. Zero six G T.
G T?
This is zero six G T.
O.
Different is the 这里是不同的，后面是不一样的。You see, this model. This is different. Uh, this is different.
Okej. A, G T.
Yeah, G T is different.
Fajne. Ładnie wygląda. Dobra, już nie ma co biegać. Powtarzają mi się tutaj te samochody. To B I D to robi tego od groma.
C zero seven. C C zero seven.
Sealion zero siedem.
Yeah.
Też ma duże, ma
New model.
duże hamulce, łobuz ma.
Ale E V.
Yeah, E V, Sealion, Sealion zero seven E V, not hybrid.
E V, E V, E V. Guja. Sealion 没有没有 hybrid?
哦，有有也有 hybrid，这里应该也有。
No hybrid. Jo? I Janda?
No, the outside not hybrid a little bigger than this E V.
No dobra, mi chodziło, czy ma ten sam model. Jest tyle tych modeli, że ja, ja już sam nie łapię. Eee, czego jo hybrid? Czego?
对，这个有 hybrid，这个有 E V 有 hybrid。
No właśnie. Hybrydy poznacie po wlocie powietrza, tak? Że ma wlot powietrza większy. Zaraz zobaczę, czy to hybryda, czy nie. Eee, tak, D M I to jest hy-, hybryda. No. Fajne auto. Dobra, koniec na dzisiaj. Zwijam się.